Siema, siema ekipa, dzisiejszy vlog będzie... Fuck's sake. Siema, siema ekipa, dzisiejszy vlog e, będzie trochę relacją z e, tripa do Doliny Aosty i o tym, czy udało nam się zdobyć szczyt Gran Paradiso. Udało się nam. Eee, co dalej? Postaram się Wam rzucić jakieś może kilka przydatnych tipów, jakieś tam info w trakcie i tak dalej. Eee, niestety nie mam też za dużo jakiegoś wideo albo fotek, bo wiecie, jak to jest pierwszy czterytysięcznik, wow, w ogóle czułem się jak Messner, e, więc było trochę gdzieś tam stresu, ekscytacji i tego wszystkiego i e, szczerze mówiąc to zapomie- zapominałem o kręceniu dość często. Ale jest kilka fajnych przebitek, ujęć, także da wam to taki generalny pomysł, jak to, jak to genera- generalny pomysł, jak to generalnie wygląda. Brawo Wojtek. Da wam to pomysł, jak, e, jak to mniej więcej wygląda. Co dalej? E, co dalej? E... Siema, to ja, wasz ulubiony ludzki wielbłąd. A, zasuwam na autobus. Powinienem zdążyć, mam jeszcze piętnaście minut. I ciśniemy na lotnisko, do opóźnienia.
Druga opcja jest taka, znaczy opcja wypożyczenia samochodu e, wygląda tak, jak masz kartę kredytową, wypożyczasz gdzie chcesz, nie obchodzi cię to, chyba że przyjeżdżasz samochodem z Polski, czy gdzieś tam, nie wiem, z Francji, gdziekolwiek. To jest następna opcja. My byliśmy niestety zdani na e, wypożyczenie samochodu, bo dostaw- jeżdżenie autobusami zajęłoby nam, byliśmy ograniczeni z czasem po prostu, więc musieliśmy wziąć to auto. Eee, ja się cały czas bronię przed <laughs> posiadaniem jakiejś karty kredytowej, więc mieliśmy to zrobić na kartę kredytową Oliego. Niestety jego karta była zmaksowana, za dużo zakupów i z pomocą przyszła nam taka firma, to nie jest żadna reklama, nic takiego, tylko taki tip powiedzmy, nazywa się ta firma Indigo Car Hire i jest to firma, która działa na tej zasadzie, że płacicie im kilka euro dosłownie więcej i oni załatwiają wam formalności z e, wypożyczalniami samochodów i możecie po prostu zabukować auto na kartę debetową, gdzie nikt wam praktycznie nie, nie pozwoli tego zrobić. Wszyscy żądają karty kredytowej, więc już chyba drugi albo trzeci raz korzystam z ich usług. Tu macie linka też gdzieś. I są naprawdę mega pomocni. Kontakt, wszystko jak najbardziej na plus. Także jak macie tylko kartę debetową, a chcecie gdzieś tam wypożyczyć auto, to polecam tych gości. Ej, yo, yo! Szybki postój na kawę. Jedziemy na kemping. Mózg mi trochę nie pracuje, bo wcześniej wstałem i mało spałem. No, ale generalnie jest póki co pięknie. Miejmy nadzieję, że się pogoda utrzyma i wszystko będzie gitarka. Elo ekipa. Do usłyszenia później. A nigdzie indziej kawa nie smakuje tak jak tu. Włoska kawa ze stacji benzynowej. Yo. Dojechaliśmy po całym dniu włóczenia się na kamping w końcu. Kamping się ogólnie tak prezentuje. Tam widać za mną. Tu jest nasza miejscówka. Tam gdzieś jest Oli. I tak. Napijemy się jakiegoś browarka, coś zjemy. Rano trzeba wcześniej wstać i pakować się tam za drzewa, w tamtą stronę, więc...
Kempingi, w których byliśmy, możecie sobie zobaczyć tutaj, gdzieś tutaj chyba. I mogę z ręką na sercu polecić każdy jeden z nich. W pierwszym był przekomiczny koleś Franco, który był cały czas na bani, właściciel, ale warunki super, także i bardzo blisko jest, wychodzisz z kempingu i od razu wchodzisz praktycznie na szlak do schroniska, więc to jest też jakieś tam fajne udogodnienie. Reszta kempingów było też bardzo spoko, byliśmy tam tylko po, po dniu, że tak powiem, bo była to końcówka sezonu, dlatego musieliśmy tak przeskakiwać z jednego do drugiego, bo jeden nam zamykali, następny był jeszcze dzień dłużej otwarty. No i tak, takim sposobem zaliczyliśmy e, trzy kempingi. Idziemy właśnie do schroniska Szabut albo Szabot, jak zwał, tak zwał. I jest po prostu piknie, panowie i panie. Póki co pogoda piękna, zero chmurki. Prognozy się też zapowiadają elegancko. I tyle. Na kempingu spotkaliśmy fajną ekipę Polaków z Wrocławia. Pozdrawiam, panowie i panie. I co? I ogólnie widoki takie są. So far. To nic, trzeba cisnąć dalej. I do usłyszenia później, ekipa! Yo! Plan mieliśmy taki, bo myśleliśmy cały czas, że będzie otwarta taka jakby zimowa chatka przy schronisku, że schronisko już jest zamknięte i mieliśmy się tam po prostu przekimać, więc wzięliśmy jakieś tam jedzenie ze sobą i udaliśmy się do schroniska. Eee, okazało się, że schronisko jest otwarte, także chatka była zamknięta, więc siłą rzeczy musieliśmy zostać w schronisku, ale i tak było naprawdę schronisko taki e, powiedzmy poziom, jeśli chodzi o schroniska, że masakra. Są dwie opcje, płaci się dwadzieścia euro i dwadzieścia dwa euro chyba za sam nocleg, albo dwadzieścia dwa, albo sorry, czterdzieści euro za nocleg, obiad i śniadanie. Więc tak pomyśleliśmy, ok, jak już tam jesteśmy, mamy jakąś gotówkę, miejmy coś od tego życia też i wzięliśmy tą opcję z obiadem i ze śniadaniem, co było przekozackim wyborem.
E, dostaliśmy na starter, na obiad całą miskę makaronu e, pasty. Po tym już byłem full, później było drugie danie, jakieś mięso z czymś tam i na sam koniec dopchanie się deserem. Wszystkie te carbsy, uwierzcie mi, pomogły na drugi dzień. Śniadanie też mega pożywne, plus dostaliśmy jakąś tam herbatę na wyjście, która uratowała nam za przeproszeniem dupska trochę.
Fucking dickhead.
Come on. Fucking say something.
You're a fucking prick is what I'd say.
Siema panowie i panie. Właśnie dotarliśmy zaraz pod lodowiec. Lodowiec jest tu i tam do góry. Powiązaliśmy się liną. A raki, nieboraki na nogach. Oli się jeszcze ogarnia i ciśniemy do góry. No i tyle. Tam w tle jeszcze, a nie widać. Ale nic. I Oli coś chce powiedzieć.
Dzięki. Dobra.
Dzięki ekipa i dobra. Hello, do później. I tak idziemy wszyscy, idziemy i stoimy, idziemy i stoimy. I to chodzenie daje w dupę, ale jest mistrzowsko. Także uhu, do zobaczenia na szczycie. Oby. Idziemy. No i dotarliśmy Szczyt Gran Paradiso było ciężko osiągnąć, ale przeżycie już poszło. Straszny tłok, więc zaraz zbijamy się stąd na dół. Yo.
Raport z frontu. dziesięć godzin spania siadło jak nic, a pewnie mógłbym jeszcze spać ze trzy albo cztery. Ale trzeba wstać, ogarnąć się, bo kamping już zamykają na zimę. I co? Znajdziemy jakąś inną miejscówkę albo kimanie w aucie. Bang.
Poniedziałek, znaczy niedziela, niedziela, poniedziałek gdzieś tam minęły nam już na takim bardziej chillowaniu. Ja się coś tam powspinałem jeszcze trochę w skale. Pierwsze sportowe wspinanie w skale zaliczone, bo wcześniej to tylko, tak jak wspominałem, to ścianka, jakieś tam tradowe, tradowe potyczki w skale, wielowyciągówki proste i takie rzeczy, więc sportowego wspinania nie miałem gdzie zaliczyć, bo w Irlandii jest z tym bardzo kiepsko, oprócz zwykłych ścianek. Zwykłych, niezwykłych. I tyle. Zobaczcie sobie, jak nam gdzieś tam, jak chillowaliśmy i później trzeba się było niestety zbierać z powrotem na lotnisko.
Siema, siema. Eee, wyglądam pewnie jak żul po przypiciu, ale po paru dniach spania w namiocie tak się chyba wygląda. Eee, i co? Żegnamy się z Doliną Aosty. Pogoda nam dopisała. Udało się zdobyć Gran Paradiso. Coś tam powspinane w skale było też, więc jest gitara. I teraz trzeba wrócić do deszczowego Dublina. No ale nic. Zawsze się przygody kiedyś kończą, więc chyba tyle. W każdym razie było sztos, a co i jak to, to słyszeliście już pewnie wcześniej. Nagra-, nagrywam to jako końcówkę vloga, więc jakichś szczegółów i detali dowiecie się wcześniej. I to tyle. Kemping ostatni był bardzo fajny, z takimi widokami. Jedyny minus, ale w ogóle mi to w sumie nie przeszkadzało, więc to nie minus, to jest to, że szybka kolejka tu jeździła, ale dwa razy chyba dziennie, czy trzy w sumie ją słyszeliśmy i tyle. Tak, to tyle. Pogoda piękna, trzeba wracać na lotnisko, oddać auto, spakować namiot. Oli tylko pojechał coś tam jeszcze do sklepu kupić i tyle. I ciśniemy w drogę. To do następnego, ekipa. Yo!